Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszę ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Tymi słowami Cypriana Kamila Norwida witam dziś te chleby upieczone z tegorocznej mąki. Tymi samymi słowami witam również Was, drodzy z wieńcami żniwnymi oraz wszystkich ludzi ciężkiej pracy na roli. Bez Was nie byłoby żniw, nie byłoby chleba. Puste by były stoły w naszych domach i rodzinach. Pachnie na stole świeży chleb, pieczony już z nowej mąki. To nad kłosami tego chleba latem śpiewały skowronki. W tym bochnie jest zaklęte życie i wszystkich nas przetrwanie. I ciało Twoje, dobry Jezu, z miłością nam oddane. Ten chleb, on nas ciągle uczy być dobrym i przypomina nam to, czego uczył święty Albert, że trzeba być dobrym jak chleb, który leży na stole i z którego każdy może odłamać tyle, ile potrzebuje. Gdy jest chleb, jest wszystko. Dzielić się chlebem to dzielić się miłością, dobrocią.
Puste ręce przynoszę przed Twój w niebie tron. Manną z nieba nakarm duszę mą. Puste ręce przynoszę przed Twój w niebie tron. Manną z nieba nakarm duszę mą.
Z wdzięcznością przynieśliśmy owoce ziemi i naszej pracy w polu i w ogrodach. Prośmy Boga, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących. Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i zbierać z niej obfite plony.
Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław przyniesione tu dary, nowe wieńce żniwne, owoce i warzywa.
Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim delegacjom z powiatu włocławskiego za ten piękny, pachnący chleb, za cudowne wieńce dożynkowe, za wszystkie dary, które tutaj zostały przyniesione. Wyrazy uznania dla sołectw gminy Kowal, które tak się zaangażowały, organizując witacze i ozdoby dożynkowe. Także dla Komitetu Organizacyjnego z Grabkowa, że w tak pięknej scenerii możemy dzisiaj świętować. Jak widzę to, jak pięknie potrafimy kultywować naszą tradycję dzisiaj, jestem spokojny o to, że przyszłe pokolenia będą pielęgnować to, co jest robione teraz. Jak praca rolnika jest ważna i potrzebna, jak ważny jest ten chleb, ostatni czas pokazał doskonale. Za nami niełatwy rok, trudny pod względem ekonomicznym, pogodowym, ale jak zwykle rolnicy powiatu włocławskiego stanęli na wysokości zadania. To dzisiaj jeszcze długo, a pewnie zawsze rolnictwo będzie podstawową gałęzią działalności naszego terenu. Dożynki to czas zabawy, także życzę dzisiaj wszystkim miłego popołudnia. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, dostojni goście. Za nami żniwa, najważniejszy etap w rolniczym kalendarzu. To okres zbierania przez rolników owoców ich całorocznej pracy. To im dziś oddajemy hołd. Doceniamy, jak wiele trudu i wyrzeczeń wymagają prace żniwne. Rolnicy zawsze pracują ciężko w pocie czoła, inwestują, borykają się z różnymi przeciwnościami i nigdy nie mogą być pewni godziwych zysków. Drodzy rolnicy, Dożynki to szczególny dzień w życiu wiejskiej społeczności. Ta piękna tradycja stanowi ważny element polskiej kultury i tożsamości. Dzisiejsze święto przypomina, że to właśnie dzięki ciężkiej pracy rolników codziennie na nasze stoły trafia dobra polska żywność. Troskliwe i doświadczone oko gospodarza czuwa nad tym, by zebrany na koniec plon był jak najobfitszy. W czasie dożynek pragniemy to w uroczysty sposób docenić. Docenić pracę rolnika, która jest podstawą ludzkiej egzystencji i nigdy nie zapominać, że bezpieczeństwo człowieka to przede wszystkim bezpieczeństwo żywnościowe. Drodzy rolnicy, w dniu dzisiejszym wspólnie z panem starostą chylimy przed wami czoła za tę ciężką pracę, za kultywowanie tradycji, za wielkie przywiązanie i oddanie dla naszej Matki Ziemi. To wam poświęcamy ten dzisiejszy dożynkowy dzień. Wszystkim nam się marzy, abyście otrzymywali godziwe wynagrodzenie za swoją pracę, żeby nie było problemu ze zbytem waszych towarów, a proponowane za nie ceny były zadowalające. Tego wam szczerze życzymy. Drodzy Państwo, przed chwilą z rąk starostów dożynek pani Karoliny Żabeckiej z Rakutowa i pana Stanisława Barańskiego z Dziardonic otrzymaliśmy pachnący bochen chleba, upieczony z tegorocznego ziarna, które wzrastało i dojrzewało na tej ziemi. Zgodnie z polską tradycją podzieliliśmy się ze wszystkimi tym symbolem pomyślności, obfitości i wielkości pracy. Niech to dzielenie się będzie wyrazem braterstwa, przyjaźni i chęci przyjścia z pomocą drugiemu człowiekowi, który tej pomocy oczekuje. Zrobimy wszystko, aby ten bochen chleba dziś i w przyszłości dzielić sprawiedliwie. Niech nigdy nikomu go nie zabraknie, zarówno w naszej gminie i powiecie, jak i w całym kraju. Szanujmy go i szanujmy tych, dzięki którym go mamy. Dziękujemy Państwu za przybycie i zapraszamy do wspólnego świętowania.